Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari Jai
I powiedz mi, Tomku, jak pracuje twoje serduszko? Wolno, szybko, równo, nierówno, takie zwykłe rzeczy. Ja cię teraz synchronizuję z twoim serduszkiem i odczuwasz go na wszystkich poziomach. Jak pracuje?
No, próbuję poczuć, ale
Nie czujesz go? To ja teraz będę synchronizował cię z nim. Na pięć będziesz na poziomie jego i będziesz go odczuwał. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz odczuwasz serduszko. I jak go czujesz? Jak pracuje?
nie mogę znaleźć serca.
Nie czujesz go?
Nie.
A jak tak zwracasz na niego uwagę, to widzisz go jako mięsień, czy jakoś inaczej?
Okej, no tak. Um, a jak wyobrażę, no to nie, mięsień, tak.
Tak. Mięsień, dobrze. To to znowu weź go w dłonie, wyobraźni, przytul go, pocałuj i powiedz, kocham cię, moje serduszko.
Kocham cię, moje serduszko.
Co ono odpowiedziało? Jakie masz odczucie?
No, kocham cię też.
Dobrze, powiedz mi, czy z tym odczuciem wczorajszym a dzisiejszym jest jakaś różnica, jak wczoraj go odczuwałeś, a jak dzisiaj?
Hmm.
Czy jest jakaś różnica? Porównaj wczorajszy dzień i z dzisiejszym.
Ale odczucie, które... Bo też bardzo trudno jakoś tam coś mi wygrzebać z tych wszystkich, znaczy...
Czyli wczoraj było łatwiej odczuć go?
No chyba tak, bo dzisiaj to bardziej ta pustka jest.
Zapytaj się swojego serduszka, czy ono coś potrzebuje, czy coś chce.
Czy serduszko coś potrzebujesz? Nie.
Zapytaj się go, jak się dzisiaj czuje, czy lepiej niż wczoraj?
Jak się czujesz dzisiaj lepiej niż wczoraj? Tak.
Lepiej?
Mhm.
Dobrze. A zapytaj się, czy chciałby się czuć jeszcze lepiej.
Mówi, że tak. Może.
Dobrze. To w takim razie ja teraz wprowadzam wszystko, co jest potrzebne dla niego. Wszystko, co najlepsze. Najczystszą energię, taką radości, szczęścia, takiej euforii. Zwiększam moc tej energii i tym odczuciom jeszcze biliardkrotnie w nieskończoność. One wchodzą, wypełniają serduszko, ono świeci teraz takim srebrem, taką energią. Uśmiecha się, jest szczęśliwe i radosne. Jest tak?
Mhm.
Dobrze. W takim razie serduszko niech się tak cieszy, niech doznaje tych przyjemności, a ja cię przenoszę na łąkę pełną kwiatów, jest samo południe, środek lata, jest przepiękny dzień, cudownie, jest cieplutko, jest tak cudownie, że czujesz, jak to słońce przygrzewa cię, to ciepło wchodzi do ciebie i wypełnia całe twoje wnętrze tym ciepłem, takim światłem, takim spokojem, takim błogostanem. Rozejrzyj się dookoła, powiedz mi, czy już byłeś na tej łące, czy to jest jakaś inna łąka.
Nie, nawet mam trudności, żeby cokolwiek w wyobraźni zatrzymać.
Dobrze. W takim razie ja teraz policzę do trzech i ja przeniosę cię na najwyższy poziom czystej świadomości.
Mm.
A właściwie to na trzy cię tam wystrzelę z ogromną prędkością. Jeden, dwa, trzy.
Powiedz, gdzie jesteś, co widzisz, co słyszysz, co czujesz, co myślisz.
Jakby tak się wszystko zatrzymało. Tam nic nie myślę.
Dobrze. Ja teraz policzę znowu do trzech i przeniosę cię biliard poziomów wyżej. A właściwie też na trzy cię tam z ogromną prędkością wystrzelę i polecisz. Uwaga, jeden, dwa, trzy. Mijasz wszystkie programy, myślokształty, ograniczenia, blokady, wyobrażenia. Wszystko mijasz i jesteś poza wszystkim. Powiedz, co się zmieniło między tym miejscem, w którym byłeś wcześniej, a jesteś teraz? Czym się różnią te miejsca?
To ciężko cokolwiek powiedzieć.
Wchodzisz w to jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Teraz znowu policzę do trzech i znowu wystrzelę ci jeszcze biliard poziomu wyżej, poza wszystkie jakiekolwiek ograniczenia, wyobrażenia i cokolwiek, co było do tej pory. Na trzy cię tam wystrzelę z ogromną prędkością i znajdziesz się poza tym wszystkim. Jeden, dwa, trzy. Absolutnie wszystko od ciebie odłącza. Wszystko. Wszystkie twoje pamięci, programy, uzależnienia, emocje, zdarzenia. Absolutnie wszystko od ciebie odłączam i to wszystko tam spada na dół, a ty zostajesz na tej wysokości w czystości i absolutnej równowadze. To wszystko spada na dół. Teraz na dole to wszystko zbieram do słoneczka, słoneczko żywym ogniem spala i to znika. Nie ma, nie było, nigdy nie będzie, a ty jesteś od tego wolny. I teraz obejmujesz całą przestrzeń. I tą, gdzie jesteś, i tą, gdzie byłeś, i tą tu na tym poziomie, i na wszystkich innych. Jesteś wszędzie. Teraz doprowadzam do ciebie najczystszą twoją energię, takie piękne, białe światło. Czyste, bez programów, bez niczego. I energię życiową, taką srebrzystą energię, żywe srebro. To jest energia życiowa.
A to białe światło to jest energia ciszy, spokoju, równowagi. Wzmacniam obydwie energie, i jedną, i drugą, sto tysięcy biliardów krotnie razy w nieskończoność. Są to i energia życiowa, i energia ta białego światła jest absolutną potęgą i mocą. Wchodzą teraz w ciebie, wypełniają cię na wszystkich poziomach, następuje wybuch i pełny reset i absolutna równowaga, cisza, spokój, a zarazem czujesz się mocny, wszechmocny, potężny, świadomy. Ta energia teraz wpływa w twoje ciało fizyczne, jedna i druga, uzdrawia je, naprawia i odbudowuje według matrycy pierwotnej. Powiedz mi, w skali od jednego do stu, na ile jesteś odbudowany przez tę energię?
Nie wiem, przyszło mi dziewięćdziesiąt.
Super, dobrze. I teraz zobacz i powiedz, jak płynie do ciebie i to białe światło, i ta energia życiowa, i jak ciebie wypełnia. Czy to jest mocny strumień, czy słaby i go zwiększyć? To ja na początek zwiększę go jeszcze sto biliardów krotnie razy. Dobrze, jeszcze zwiększam moc i białego światła, tej równowagi, spokoju, ciszy, kreacji i energii życiowej, tej srebrzystej energii. Jeszcze zwiększam sto tysięcy albo biliard krotnie razy. Albo sto tysięcy biliardów krotnie razy. Teraz takim bardzo szybkim strumieniem płynie do ciebie, uzdrawia, naprawia. Wszystko według matrycy pierwotnej, żebyś stał się formą doskonałą, tak jak było na początku, bogatszą o wiedzę, doświadczenie, ale bez emocji, tylko jako obserwator. Wchodzą w ciebie wszystkie kroniki Akaszy, cała wiedza, która jest potrzebna w życiu i jest potrzebna do zrozumienia tego, co było, jest i będzie. I też zwiększam moc tych kronik Akaszy sto tysięcy biliardów krotnie razy. W nieskończoność i ta wiedza najczystsza płynie do ciebie, wypełnia cię, uświadamia.
I powiedz, co się dzieje.
No jest przestrzeń tylko. Tak się coś wypełniło. Nie ma granic.
Dobrze. Ja teraz powiększam ciebie jako czystą świadomość i powiększasz się we wszystkich kierunkach. Absolutnie we wszystkich kierunkach się powiększasz. Z ogromną prędkością zajmujesz coraz większą przestrzeń i w każdym miejscu tej przestrzeni jesteś w pełni świadomy. Teraz zwiększam moc twojego uzdrawiania, naprawiania, synchronizowania na wszystkich poziomach. Teraz widzisz swoją matrycę pierwotną, formę absolutnie doskonałą i widzisz swoje ciało. Zobacz, czy jest tak samo, czy jeszcze jest coś, czym się różnią. A teraz wejdź w matrycę pierwotną i weź od niej wzorce. I od razu następuje synchronizowanie. Jesteś formą doskonałą. A matryca pierwotna dalej jest twoim wzorcem, a ty jesteś już w pełni odbiciem matrycy pierwotnej, czyli formą doskonałą. Od tej chwili będziesz ustalał wszystko swoimi myślami. Jak pomyślisz, tak będzie. Przyjmujesz tak?
Tak.
Dobrze, i tak jest. Od tej chwili to jest twój naturalny stan. Będziesz tak się czuł, ale będziesz normalnie funkcjonował w tej przestrzeni. Także nie będzie to przeszkadzało ci w tym, żebyś mógł normalnie funkcjonować. Przyjmujesz tak?
Tak.
Dobrze. Teraz znowu popatrz na swoje ciało fizyczne i powiedz mi, czy jest już w idealnym stanie, czy jeszcze coś się naprawia.
Nie, ogólnie to się czuję bez ciała.
Bo ciało ma formę teraz doskonałą. Odczuwałeś, gdy ono miało zaburzenia, to go czułeś. Ale mimo że go nie czujesz w pełni, korzystasz. Ono służy ci tak, jak ty chcesz.
To jakby dochodzą jeszcze takie resztki pieczenia z ud.
To pozdejmuj to wszystko, oczyść całkowicie uda, wszystko, powiązania, połączenia, przyczyny, wszystko weź, pozbieraj do słoneczka, spal to ostatecznie, uwolnij się od tego. No to już nie jest ci potrzebne. Już oczyściłeś?
No, wyrzuciłem to wszystko.
Dobrze. Słoneczko to spala, to znika z całą zawartością, połączeniami, powiązaniami. Nie ma, nie było, nigdy nie będzie. A ty już nie będziesz tego nigdy odczuwał. I już tak jest. Będziesz w tym procesie, cały czas będzie się on odbywał, cały czas będzie się utrwalał, wszystko dalej będzie się działo, ale ty będziesz funkcjonował już normalnie. Ja teraz policzę do trzech, ty się wybudzisz, będziesz się czuł cudownie, wypoczęty, zdrowy, pełen energii. Tak już ci zostanie. Jeden, dwa, trzy. Jesteś tu i teraz. Przyjmij władzę i kontrolę nad swoim ciałem i zmysłami, poruszaj się i powiedz, jak się czujesz. Lepiej niż wczoraj, czy tak samo?
Nie, lepiej, ale
Jakbyś miał to przyrównać, to co jest powodem tych zmian?
wczoraj coś takiego było cień. Coś niby jak smoła. Dzisiaj tego nie ma. <laughs>
No nie ma, no bo już tego nie ma.
Nie, to wszystko jest jak piórko.
<laughs> Dotykając, uruchomiłeś umysł. Rozumiesz? Jakby chciałeś sprawdzić. I dlatego umysł od razu wiesz. <laughs> Ale spokojnie.
Jak na przykład się zapomniesz, tak będziesz pamiętał, no to ci programy działają. Ale jakbyś zamyślił się, to byś przeszedł przez ścianę na drugą stronę. Rozumiesz? Ale ponieważ ty wiesz, że przez ścianę nie można, to każdorazowo zbliżając się do ściany, umysł się budzi wtedy i mówi, hej, hej, uważaj, przechodź przez ścianę. No. Ja to doświadczyłem, wiesz? Po prostu zamyśliłem się, szedłem i w ostatniej chwili zobaczyłem ścianę i umysł, przez ścianę się przechodzi, ale ja tak, co on pieprzy? I sru, przeszedłem przez tą ścianę i tak słyszałem, tak wiesz, jak się daje nura do wody, takie, że wszedłem w inną gęstość. Z drugiej strony, jak się nie przechodzi, jak się przechodzi. <laughs>